W rozwoju wielowymiarowym człowieka bardzo istotnym elementem jest energia. Chociaż jedni wypierają całkowicie istnienie energii, to w tym filmie pokażę Ci i wytłumaczę, czym tak naprawdę jest energia, która przepływa przez każdą żywą istotę. Cześć, mam na imię Bartek i pomagam ludziom podnosić poziom swojej wibracji. Tak jak już wspomniałem, jeżeli chodzi o energię, są istoty, które całkowicie wypierają jej istnienie. Są to istoty, które zatrzymały się na pewnym etapie swojego rozwoju i tak bardzo przywiązały się do skostniałej materii, że nie chcą dopuścić do siebie nawet istnienia czegoś takiego jak energia. Natomiast tak jak tłumaczy to już na dzień dzisiejszy chociażby fizyka kwantowa, faktycznie cała nasza rzeczywistość jest niczym innym jak energią. Energią, która po prostu porusza się z różną częstotliwością. Częstotliwość tej energii, mówiąc też inaczej wibracja tej energii, niesie ze sobą konkretną informację. No ale ten film nie będzie o tym. Na pewno niedługo pojawi się także film na temat energoinformacyjnej natury całego wszechświata. W tym filmie natomiast skupimy się na czymś, co jest najbliższe każdemu człowiekowi, czyli na samym człowieku, na tym, jak to działa, jak energia przepływa i dlaczego w ogóle to się dzieje. To, czego możemy się dowiedzieć z bardzo starych już ksiąg, chociażby Hindu, na temat istnienia systemu energetycznego każdej żywej istoty. Dalej, tak samo, jeżeli chodzi tutaj o medycynę chińską, czy też o Japonię, mówię tutaj tak o czasach starożytnych, tam również bardzo często pojawia się temat energii. Energii, która przepływa przez nasz system energetyczny, tak zwane czakry, a dalej rozchodzi się po całym ciele, po tych drobniejszych kanałach energii, tak zwanych meridianach. Działa to troszkę tak, że czakry są tym głównym systemem, poprzez który my jesteśmy podłączeni zarówno do Ziemi, jak też do kosmosu. Natomiast meridiany rozprowadzają tą energię po całym naszym ciele, dzięki temu napędzając nasze ciało, dając ciału energię do życia, do działania. Jeżeli jesteś osobą bardziej wrażliwą, jeżeli jesteś osobą bardziej otwartą. Na pewno nie raz i nie dwa wyczułeś, czy też wyczułaś w swoim życiu coś takiego jak przepływ energii. I tutaj tak, nie jest to nic tak naprawdę wydumanego, nic niesamowitego, chociażby w stanie głębokiego relaksu. I tutaj nawet jeżeli jesteś, powiedzmy sobie, na spacerze w lesie, czy też na przykład słuchasz sobie swojej ulubionej muzyki i na dobrą sprawę całkowicie zapominasz o całym Bożym świecie, bardzo często zdarza się tak, że na swoim ciele zaczynasz wyczuwać swojego rodzaju dreszcze, swojego rodzaju ciarki. Tutaj te odczucia też różnią się, jeżeli chodzi o indywidualne osoby, gdyż każdy człowiek jest tutaj na poziomie fizycznym troszkę inny. Natomiast to, co jest charakterystyczne i to, co jest podobne u każdego człowieka, to to, że właśnie te odczucia występują w stanie pogłębionego relaksu. Energia krąży przez każdą żywą istotę. To nie jest tak, że niektórzy ludzie mają zablokowane swoje czakry, czy też zablokowany przepływ energii. W momencie, kiedy faktycznie nastąpiłaby całkowita blokada w którymkolwiek z Twoich ośrodków energetycznych, ty byś po prostu nie żył. Tak to działa. Więc jeżeli ktoś mówi Ci, że on Ci pootwiera czakry, no to miej świadomość tego, że ten człowiek nie do końca wie, z czym pracuje i nie do końca ma pojęcie o tym, co tak właściwie robi. Jak najbardziej. My podczas życia zbieramy różnego rodzaju osady, naleciałości, które przyblokowywują przepływ energii przez nas, co często później może nawet manifestować się w postaci różnego rodzaju chorób. Natomiast ta energia cały czas krąży, ona cały czas przepływa. Chodzi tutaj tak naprawdę tylko o szerokość Twojego kanału energetycznego, no i jakość tego przepływu, o jego siłę. Jeśli chodzi o czakry i meridiany, a tutaj także niedługo pojawi się cały cykl filmów poświęcony poszczególnym ośrodkom energetycznym i temu, jak z nimi samodzielnie pracować. Natomiast dzisiaj skupię się właśnie na tym, czym tak właściwie jest energia, która przez nas przepływa. Tak, jeżeli chodzi o słowo energia, o przepływ energii, to wszystko jest spychane gdzieś na, powiedzmy sobie, te boczne tory ezoteryki, czy też ostatnio bardzo popularne jest słowo New Age. Kto w ogóle używa tych terminów, tak? I po co jest to robione?
Jak najbardziej, jeżeli czegoś nie rozumiemy, dużo łatwiej jest to po prostu zaszufladkować, uznać za nienormalne, uznać za dziwne, uznać za nieakceptowalne, no i po prostu próbować odwieść od tego ludzi. Natomiast ludzie, którzy to robią, znów wykazują się po prostu bardzo dużą ignorancją. To nie jest tak naprawdę żadna ezoteryka, to nie jest nic niezwykłego, niesamowitego, to jest po prostu fizyka. Fizyka, która jak każda dziedzina nauki rozwija się coraz bardziej. I tak jak klasyczna fizyka nie była w stanie tego wytłumaczyć, no i wiele rzeczy było właśnie spychanych gdzieś na te boczne tory magii, czarów i nie wiadomo czego, no to w obecnych czasach fizyka już jest na tyle zaawansowana, że tłumaczy takie rzeczy. Więc będziesz mieć po prostu argumenty. Jeżeli ktoś powie ci, że coś takiego jak energia nie istnieje, będziesz mogła użyć tych argumentów, żeby po prostu wytłumaczyć takiej istotce, że jest w błędzie, że się pomyliła lub że po prostu dała się komuś oszukać. I teraz, jeżeli chodzi o energię, która krąży przez każdego człowieka, która przepływa przez każdego człowieka, nie jest to nic innego jak po prostu energia elektryczna. Dokładnie tak, jest to energia elektryczna. Tak jak można dowiedzieć się z wielu, wielu źródeł zajmujących się fizyką, do Ziemi dociera energia. Jest to przede wszystkim energia naszego Słońca. Jest to energia, która niesie ze sobą tak zwane jony dodatnie, czyli kationy. Ta energia wpływa do każdego człowieka, do jego systemu energetycznego, no i krąży w tym systemie, rozchodzi się po tym systemie. Natomiast jest jeszcze drugi rodzaj energii, tak zwane jony ujemne, mówiąc inaczej aniony. Jest to ten rodzaj energii, który jest przy powierzchni Ziemi. Są to ujemne cząsteczki, które również wpływają do naszego systemu energetycznego, no i zasilają ten system, krążą w tym systemie. Jeżeli chodzi o jony ujemne, to jest to nic innego jak tak zwane, tak popularne w rozwoju duchowym uziemienie. W momencie, kiedy mamy uziemienie, dochodzi do zbalansowania tych dwóch rodzajów cząsteczek w naszym organizmie. A jak wiadomo z moich poprzednich filmów i myślę, że z obserwacji życia każdy z Was mógł już to zaobserwować, w życiu chodzi przede wszystkim o balans i harmonię. W momencie, kiedy my nie mamy połączenia z ziemią, bo tutaj tak, jeżeli chodzi o te dodatnie cząsteczki, z tym nie ma problemu. Ich napływa do nas tak dużo, że krążą one w każdej żywej istocie.
Natomiast w związku z tym, że w dzisiejszych czasach żyjemy w blokach, chodzimy w butach na gumowych podeszwach, które też oddzielają nas od ziemi, mamy generalnie bardzo mały kontakt z ziemią, u wielu osób występuje deficyt tych ujemnych cząsteczek. To powoduje właśnie dysharmonię, brak balansu energii w ciele człowieka. Żeby to zmienić, staraj się jak najwięcej czasu, kiedy masz oczywiście taką możliwość, nawiązywać połączenie z ziemią, mieć kontakt z ziemią, gdyż w ten sposób uzupełniasz w sobie te ujemne cząsteczki energii, te ujemne ładunki, a dzięki temu po prostu zaczynasz czuć się lepiej. Twój organizm jest dużo bardziej zbalansowany, a dzięki temu jest także dużo bardziej wydajny. Miejscem, w którym w organizmie gromadzi się energia, są nasze jelita. Jelita są troszkę jak bateria, są troszkę jak akumulator, w której ta energia się odkłada. Dlatego też tak bardzo przy jakiejkolwiek pracy z energią jest ważna Twoja dieta. W momencie, kiedy Twoje jelita są zaklejone mąką, kluskami, mięsem, serami i tego typu rzeczami, ta energia po prostu nie utrzymuje się w Twoich jelitach. Ty więcej zużywasz tej energii tak naprawdę na oczyszczenie swojego organizmu z tych produktów, niż zyskujesz spożywając je. Miej tego świadomość. Nie daj sobie tutaj wmawiać, że Twoja dieta nie ma wpływu na to, jak Ty się czujesz, na to, jakie masz samopoczucie. Ma ogromny wpływ i tego doświadcza mnóstwo osób, które próbuje przynajmniej przez początkowo tak, przejść na weganizm. Tutaj już jest odczuwalny bardzo duży przeskok, że mamy dużo więcej tej energii, no ale tak samo później, jeżeli z weganizmu przestawiasz się na tak zwaną surową dietę. I tutaj serdeczne pozdrowienia dla wszystkich istot, które zajmują się promocją tej diety i szerzeniem świadomości na ten temat, gdyż jest to naprawdę niezwykle istotny element rozwoju każdego człowieka. Ale wracając do samej energii. Człowiek, raczej ciało człowieka, to w przypadku dorosłego człowieka około 60 do 70% woda. I tutaj, nawet jeżeli nie jesteś fizykiem, to myślę, że dysponujesz wiedzą na ten temat, że woda jest przewodnikiem. Woda przewodzi prąd. Jeżeli nie, możesz tak na pewno wiele razy w życiu mogłaś spotkać się z czymś takim jak, tutaj tak troszkę drastyczny może przykład, ale próba popełnienia samobójstwa w filmach. Często były kiedyś przynajmniej takie sceny, że człowiek tak nalewał sobie <laughs> <laughs> Nalewał sobie do wanny wody, no i do tej wanny po prostu wrzucał jakiś sprzęt, który był podłączony do prądu. I w ten sposób umierał. Dlatego, że woda po prostu przewodzi prąd. Twoje ciało, które jest, tak jak już wspomniałem, w 60 do 70% wodą, również przewodzi ten prąd. Przez twoje ciało po prostu przepływa ta energia, która jest energią elektryczną. To, co jest bardzo ważne, to jakość tej wody. Tak jak doktor Emoto pokazywał w swoich eksperymentach, które też oczywiście zostały uznane za paranaukę, wodę możemy programować. W momencie, kiedy wysyłamy do wody miłość, ciepło, serdeczność, przyjaźń, zamarzane cząsteczki wody formują piękne kształty, są bardzo harmonijne, wyglądają po prostu bardzo zdrowo. W momencie, kiedy woda jest wyeksponowana na niskowibracyjne energie, takie jak strach, złość, nienawiść i tak dalej, woda zaczyna po zamarznięciu formować bardzo patologiczne wzory. Jeżeli wstukasz sobie nawet na YouTubie doktor Emoto, eksperymenty z wodą, przekonasz się o tym, są zdjęcia, są na to dowody. Więc jeżeli nie wierzysz mi na słowo, zachęcam cię do tego. Sprawdź sam, sprawdź sama. I tutaj, jeżeli chodzi o nasze ciało, my w ciągu dnia powinniśmy, tak jak twierdzą dietetycy, spożywać przynajmniej około 2 litrów wody. Natomiast nie wspominają o tym, że chodzi także o jakość tej wody. W momencie, kiedy spożywasz tylko i wyłącznie wodę, która jest sprzedawana w plastikowych butelkach, ta woda jest martwa. To troszkę tak jak zbliżenie się do wody destylowanej, która też, tak jak potwierdza fizyka, jak potwierdzają tutaj już profesjonalne i uznawane oficjalnie badania naukowe, woda destylowana dużo słabiej przewodzi prąd niż chociażby nawet taka woda z kranu, nie wspominając już tutaj nawet o wodzie ze studni. W momencie, kiedy ty napełniasz się taką wodą, to 60 czy 70% twojego ciała po prostu dużo słabiej przewodzi ten prąd. W momencie, kiedy zaczynasz pić wodę, która jest żywa, czyli na przykład korzystasz z szungitu, żeby ożywić tą wodę, dodajesz do tej wody cytrynę, dodajesz do tej wody listek mięty, to wszystko już sprawia, że woda zaczyna żyć, a żywa woda zaczyna układać się właśnie w dużo bardziej harmonijne kształty, ma dużo wyższą wartość energetyczną, a dzięki temu ten prąd po prostu dużo swobodniej, dużo lepiej i dużo intensywniej zaczyna przez ciebie przepływać. My także oczywiście mamy możliwość programowania wody. I o tym także będą pojawiały się jeszcze filmy, także jeżeli interesuje Cię ta tematyka, subskrybuj kanał i uzbrój się w jeszcze troszkę cierpliwości.
Natomiast wracając tutaj do całego tematu, chciałbym jeszcze poruszyć jedną kwestię związaną z tak zwanym uzdrawianiem energii lub uzdrawianiem przepływu energii w człowieku. Pamiętaj, że każda twoja myśl, mimo tego, że ty jej nie widzisz, ty ją rozumiesz, tak, w swojej głowie, natomiast nie widzisz tego, jak ona opuszcza twoje pole energetyczne, twoje ciało. Każda myśl jest formą energii i w momencie, kiedy uzdrowiciel pracuje nad twoim systemem energetycznym, on po prostu swoimi myślami zasila twój system energetyczny, wypełnia twój system energetyczny właśnie takimi energiami, które sprawiają, że ten przepływ staje się dużo bardziej harmonijny, dużo bardziej naturalny. Ja osobiście w momencie, kiedy pierwszy raz trafiłem na uzdrawianie energii, byłem wtedy na etapie mojego życia, gdzie całkowicie wypierałem istnienie takich rzeczy. Natomiast byłem wtedy w bardzo głębokiej depresji i szukałem pomocy. Trafiłem po prostu na reiki, jest to japońska sztuka uzdrawiania energii. No i po 4 sesjach, które wziąłem, po prostu czułem się jak nowy człowiek. Czułem się zupełnie inaczej. Mój system energetyczny został całkowicie odblokowany, a dzięki temu także odblokowały się we mnie różnego rodzaju potencjały. Później sam zrobiłem sobie inicjację w kanały uzdrawiania reiki i też wielokrotnie pracowałem z ludźmi. I tutaj tak, jeżeli nie wierzysz mi na słowo, na moim facebookowym fanpage'u są opinie wielu osób, które korzystały z tych usług, no i odczuły po prostu różnicę. Odczuły, jak bardzo przy pomocy uzdrawiania energii można wpłynąć na samopoczucie, na strukturę wody w Twoim własnym organizmie. To, co jest najciekawsze w tym wszystkim, to to, że dla energii czas ani przestrzeń nie stanowią żadnych granic. Bardzo dużo osób oferuje tak zwane uzdrawianie energii na odległość. I jak najbardziej jest to również możliwe. Jak najbardziej to działa równie dobrze, a czasami nawet lepiej. Dlaczego? Dlatego, że chodzi tutaj przede wszystkim o uważność i koncentrację osoby, która wykonuje zabieg uzdrawiania energii. W momencie, kiedy 100% uważności uzdrowiciela jest skierowane na tobie i na twoim systemie energetycznym, ty po prostu dostajesz więcej tej dobrej energii, więcej tych pozytywnych, korzystnych dla ciebie myślokształtów. W momencie, kiedy uzdrowiciel sam jest rozproszony, kiedy nie potrafi się skoncentrować na tym, co robi, tej energii w naturalny sposób płynie do ciebie mniej. Bardzo ważnym elementem jest tutaj też wyobraźnia. Natomiast to też nie jest temat na ten film i uzdrawianiu energią również będzie poświęcony jeszcze nie jeden film z pewnością, gdyż jest to bardzo, bardzo bliskie mojemu sercu.
Więc jeśli chcesz zacząć samodzielnie pracować ze swoją energią, skorzystaj z bezpłatnej, prowadzonej medytacji, która pomoże Ci ukierunkować myśli na Twój własny system energetyczny. Jest to tak naprawdę tylko część tej medytacji, natomiast ona też już działa, gdyż, tak jak wspomniałem, każda myśl jest energią i Ty również samodzielnie możesz zacząć pracować ze swoim systemem energetycznym. To jest możliwe i jest to wykonalne. Natomiast tutaj też tak, zawsze miej świadomość, że osoba, która zajmuje się tym profesjonalnie i jest w tym dobra, ma dużo większe doświadczenie i zrobi to po prostu dużo szybciej. Więc jeżeli masz jakiekolwiek problemy z przepływem energii lub po prostu ten przepływ już jest przyblokowany w tobie, że zaczyna się to manifestować na poziomie fizycznym, zdecydowanie z serca polecam Ci skorzystać z usług osoby, która zajmuje się tym zawodowo. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw lajka. A jeżeli interesuje Cię tematyka rozwoju wielowymiarowego, poszerzania świadomości, a także manifestowania swojej rzeczywistości, subskrybuj kanał. Zapraszam Cię także na mojego Instagrama, gdzie codziennie pojawia się nowy content. Mnóstwo miłości, mnóstwo światła dla Ciebie. Namaste.